Dlaczego mały Warren Buffett spisywał tablice rejestracyjne samochodów wyjeżdżających z miasta, zbierał odciski palców mieszkańców, ze szczególnym uwzględnieniem zakonnic, a jego pierwsze dziecko, pierwsze miesiące życia spało w szufladzie w kuchni?
Te niepozorne rzeczy mają ogromny związek z tym, jak on myśli i dzięki czemu jest najskuteczniejszym inwestorem w historii świata. Choć miliony osób śledzą każdy jego ruch na rynkach, a o jego sukcesach napisano setki analiz, sam Buffett rzadko dzielił się szczegółami ze swojego życia, aż do spotkania z wybitną pisarką Alice Schroeder. Tak powstała książka The Snowball: Warren Buffett and the Business of Life, uznawana za najbardziej szczegółową biografię Buffetta.
Sam przeczytałem tę książkę i była tak dobra, że zostałem sponsorem jej wydania. I mogę śmiało powiedzieć, dzięki tej książce zrozumiesz coś, co sprawi, że wszystkie elementy układanki twojego życia wskoczą na swoje miejsce. Jak połączyć logikę i emocje w życiu i finansach. To nie tylko mistrz chłodnego umysłu, ale też człowiek z bardzo konkretnymi relacjami. Odsłania swoje nawyki, wartości i mechanizmy podejmowania decyzji.
To nie jest książka o giełdzie, to książka o tym, jak stworzyć życie, które staje się twoją własną śnieżną kulą, rosnącą z każdym krokiem, decyzją i wyborem.
Jesteś zainteresowany i chcesz dowiedzieć się więcej o książce? Link znajdziesz w moim bio.